Szanowni Państwo, ja zacznę od wypowiedzi, końcówki wypowiedzi pana Garczewskiego. Ja nie mam żadnych układów, ja nie jestem w żadnej mafii. Ja ciężko pracuję i przygotowuję rzetelnie projekty. To państwo, pan Garczewski państwu odpowiedział, kto rządzi w Polsce. Mafia, tak? Szanowni Państwo, powiem krótko, gmina na dzień dzisiejszy, na ten czas jest zadłużona na dwadzieścia dwa miliony złotych. Na tą chwilę nie będzie zadłużona więcej. Zatem przygotowana jest do absorpcji środków y, tych, który, które mogą pojawić się na rynku świętokrzyskim, dlatego że województwo świętokrzyskie jest w czołówce w pozyskiwaniu środków. W pierwszej piątce jest szansa, że pozyska sto pięćdziesiąt milionów euro dodatkowo, czyli sześćset milionów złotych. Zatem jest szansa pozyskać środków. Jesteśmy też przygotowani do reagowania poprzez poduszkę, którą mamy, bo mamy ponad pięćset hektarów nieruchomości i tu to zabezpieczenie środki jest.
Minuta jeszcze.
Co, jakie najważniejsze inwestycje? Na pewno te prorozwojowe, czyli Grzybowski Park Technologiczny, na pewno obwodnice, na pewno uzbrojenie terenów osiedla na Stoku, osiedla Małopolskie i pozostałych części osiedli, to już w drobniejszym zakresie. I jeszcze dodatkowe środki, to są środki z resortów, jak z Ministerstwa Sportu, jak z Ministerstwa Kultury, czyli te pozaunijne, nazwijmy to. I wierzę, że sięgniemy też środków zewnętrznych z programu P R O F, z programu LIDER, bo jesteśmy uczestnikiem lokalnej grupy działania Białe Ługi. Tu szansa dla środowiska wiejskiego.
Bardzo dziękuję.
Zanim zadamy kolejne pytanie, mamy gorącą pro, prośbę do publiczności. Starajmy się hamować emocje, nie przeszkadzajmy kandydatom. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, kolejne pytanie będzie dotyczyło zdrowia publicznego i opieki społecznej. Bardzo proszę, czytam pytanie. Z jednej strony Staszowowi brakuje nowoczesnej przychodni zdrowia. Z drugiej strony pozostaje nierozwiązana sprawa kiepskich warunków socjalnych w bloku przy ulicy Jana Pawła drugiego w centrum miasta. Jak panowie mają zamiar rozwiązać te problemy? Bardzo proszę, jako pierwszy odpowiada pan Andrzej Iskra.
Szanowni Państwo, nie kto inny jak siedzący przed Wami przygotował projekt przychodni zdrowia z apteką i z przedszkolem. Chcieliśmy ten projekt zrealizować z środków zewnętrznych, ale nie stało możliwości, dlatego że wycofaliśmy na, nasz projekt wspólnie tutaj z trzema osobami, ja mówiłem na spotkaniach, po to, żeby mógł, żeby mógł być realizowany projekt budowy bloku operacyjnego. I w późniejszym czasie, po opracowaniu pełnej dokumentacji uzyskania pozwolenia na budowę, chcieliśmy realizować ten obiekt w partnerstwie publiczno-prywatnym. I opozycja, czyli członkowie Rady Miejskiej w, będący w opozycji, sterowani z ulicy Świerczewskiego, nie pozwolili przyjęcia takiej ścieżki realizacji tego obiektu. W związku z tym jest pozwolenie na budowę, staramy się, żeby było cały czas aktualne, jesteśmy gotowi do realizacji.
Minuta.
Jeśli chodzi o opiekę społeczną, ja nie mam sobie nic do zarzucenia, bo staraliśmy się ludziom pomagać i to czyniłem w sposób aktywny, zarówno y, zgodnie z ustawą o pomocy społecznej i to realizowało O B S, jak i ja jako Andrzej Iskra, jako człowiek, który organizował pomoc społeczną zarówno dla mieszkańców Staszowa, jak i gminy Łubnice, Połaniec, Osiek. Jeśli chodzi o budynek przy ulicy Jana Pawła drugiego, dążymy do tego, żeby jak najwięcej mieszkań w tym budynku sprzedać, żeby powstała wspólnota mieszkaniowa i żeby był tam po prostu nie socjalizm, a był ktoś, kto będzie gospodarzył, czyli żeby właściciele sami zajęli się tym budynkiem, bo na dzień dzisiejszy my poprawiamy jego stan, remontujemy, a ci, którzy mieszkają, nie większość, go niszczą.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Bardzo proszę, pan Garczewski.
Zanim tak dojdę do tego zdrowia do końca, do tej przychodni, to powiem tak, że współczuję dobrego humoru, panie Andrzeju. Siedzą na sali kandydaci Platformy, którzy startowali na burmistrza, ekipy rządzącej. Panie Heniu, proszę przekazać, że Polską rządzi mafia, jak również radny Sejmiku Wojewódzkiego z ramienia P S L u, pan Izydor Grabowski. I marszałkowi również, który podpisując porozumienie ze starostą trąci przestępstwem taka umowa. Gratuluję dobrego humoru. A teraz przechodzę do tego, co najważniejsze, czyli przychodnia. Szanowni Państwo, występowałem jako burmistrz o to, żeby razem wspólnie robić z ubiegłym starostą w ubiegłej kadencji wspólny projekt modernizacji budynku dostosowania do standardów. Nie udało się. Zostałem starostą, proponowałem wspólny projekt modernizacji przychodni. Padł pomysł przychodni z przedszkolem. Nie odzywałem się nic. Swojego dziecka bym nie wysłał do przedszkola obok przychodni, gdzie się leczy również chore dzieci.
Pomysł poroniony. Nie ma finansowania w dwóch priorytetach, zdrowia i edukacji, i nie były możliwe na samym starcie pozyskane środki. Nie były możliwe do pozyskania. Stąd na samym starcie środki i projekt nie był właściwy. Dzisiaj, Szanowni Państwo, są pomieszczenia, nastąpił remont, termomodernizacja, myślimy o tym, ale dla nas dzisiaj pierwszy był w powiecie szpital i nakłady, budowa bloku operacyjnego, budowa, termomodernizacja obiektów, pierwsze kolektory słoneczne, zakup nowego tomografu komputerowego czy wyposażenia, prawie dziesięć milionów złotych z powiatu przeszło.
Pół minuty.
Szanowni Państwo, to jest dbałość o zdrowie. Również na wypadek, gdyby w tej gminie rozleciała się podstawowa opieka zdrowotna, podjęta została przez Radę Powiatu uchwała, która dawała możliwość przejęcia zadań przez szpital. Bo patrząc, co się wyprawia w gminie, byliśmy pełni obaw.
Dziękujemy.
Co do budynku socjalnego, tylko krótko.
Dziękujemy. No, pana czas się skończył.
Przepraszam.
Szanowni Państwo, kolejne pytanie będzie dotyczyło bezpieczeństwa. Staszowianie na szczęście nie czują się zagrożeni w swoim lokalnym środowisku. Nie oznacza to jednak, że nie ma już nic do zrobienia w tej kwestii. Jaka będzie pańska polityka w tym zakresie? Jako pierwszy odpowiada pan Romuald Garczewski. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, bezpieczeństwo bardzo ważna rzecz. Mieszkańcy muszą czuć się bezpieczni i na ulicach, i w mieście, i na wioskach. To jest możliwe, ale nie w pełni wykorzystano szansę na monitoring. Tak i w szkołach, jak i na terenie miasta. Przeze mnie rozpoczęty projekt E-Świętokrzyskiego w Staszowie, pociągnięcie światłowodów, zrealizowanie możliwości podpięcia również do systemu bezpieczeństwa bezpiecznego miasta, programu. W tej kadencji nie zostało nic zrobione w tej materii, ale myślę, że da się to jeszcze naprawić, bo te programy są dzięki Bogu kontynuowane. Bezpieczeństwo to również dodatkowe patrole, to również sprzęt, który tak w policji został odpowiednio odnowiony, kiedy to ja pełniłem funkcję starosty. To, Szanowni Państwo, również ten budynek, który stoi i straszy od lat za Urzędem Miasta, będą możliwości rozpoczęcia modernizacji tego budynku w przyszłym roku, bo już są pieniądze zagwarantowane z programu R P O.
Minuta.
I jeszcze jedno, to nie tylko Straż Pożarna i ta ochotnicza, której jestem prezesem powiatowym Związku Ochotniczej Straży Pożarnej, i jak ci ludzie pracowali podczas powodzi, jak była zarządzana gmina Połaniec, Łubnice, Osiek przez starostę staszowskiego w mojej osobie podczas tej akcji. Możecie Państwo pytać tych mieszkańców, ile się udało uratować majątku ludzkiego, ile krzywd i cierpienia Potrafiło się zmniejszyć, za co gwarantuję Państwu, że wiem, co robić, jak robić, żeby podczas takich zdarzeń były jak najmniejsze skutki i ludzie nie cierpieli dużo. Dziękuję bardzo.
Bardzo.